Witajcie kochani, z tej strony Tarocistka Vinaya. Witam wszystkich ziemian, tak? Znaki ziemi. Witam wszystkie byczki, panienki i koziorożce. Witam oczywiście wszystkich moich stałych subskrybentów, jak również osoby, które pojawiły się tutaj pierwszy raz. Oczywiście wszystkich zachęcam do oglądania, do słuchania, a ci, którzy są tutaj pierwszy raz i spodoba Wam się tutaj, będzie mi bardzo miło, będę wręcz zaszczycona, jeśli zostawicie po sobie subskrypcję z dzwoneczkiem najlepiej, żeby nie przegapić kolejnych nagrań. Moi drodzy, mówię to raczej do moich stałych widzów, jak dzisiaj troszeczkę inna forma horoskopu tygodniowego, ale wiecie, jestem takim człowiekiem, któremu brakuje doby, nie? Mnie czasami wszędzie pełno. Ja czasami mam wrażenie, że jestem w kilku miejscach naraz i niestety ten weekend mam dosyć intensywny, cały tydzień zresztą miałam bardzo intensywny, ale nie chcę zostawiać Was bez przekazu tygodniowego, więc stwierdziłam, że zrobimy taki mały zamiennik, nie? Taki substytut takiego mojego tradycyjnego horoskopu tygodniowego, więc tak już umówmy się, może już dzisiaj wakacje dosyć ciężkim okresem też dla mnie będą, ze względu na to, że są wakacje, są dzieci w domu, właściwie jedno dziecko, ale robi za pięciu. Więc umówmy się, że czasami po prostu taki przyspieszony, skondensowany przekaz będzie <laughs> zamiast takiego tradycyjnego. Ok, kochani, oczywiście przekaz na tydzień od 4 do 11 czerwca. Zobaczymy, jakie energie do Was idą, na co zwrócić szczególną uwagę i na co uważać. Także zaczynamy od byczka. Byczek, byczek, byczek. Taki szybciutki, skondensowany horoskop na tydzień od 4 do 11 czerwca. No byczki, nie po byczkowemu <laughs> w tym tygodniu. Kochani, to jest taki, wiecie, rozterki wewnętrzne i międzyludzkie sezon pierwszy, tak? Dosłownie takie mam wrażenie, mam nadzieję, że pierwszy i ostatni. Byczusie, wy jesteście na takiej rozkminie w tym tygodniu, nie? Ale na takiej rozkminie, że głowa mała. Z jednej strony widzę tutaj takie wewnętrzne wasze rozterki. Może musicie podjąć jakąś decyzję, nad czymś, nie wiem, gdzieś wyjechać, czy tam praca jest dobra, czy ta praca nie jest dobra, czy ta osoba jest dla mnie odpowiednia, czy nieodpowiednia. I wiecie, i tutaj tak nie wiecie, na co się zdecydować, jaką podjąć tutaj konkretną decyzję i czy w ogóle tą decyzję podejmować. I taki naprawdę tutaj taki wewnętrzny krzyk ja tutaj widzę dla niektórych z Was. Ale wiecie, tutaj tak razi po oczach bardziej takie, wiecie co, napięte relacje międzyludzkie przede wszystkim, tak? I silnie mi się tutaj zaznaczył ktoś ognisty, baran, lew lub strzelec, nie? Ale to nie muszą być te znaki, pamiętajcie oczywiście o tym. I tu będą takie sprzeczki, dosłownie sprzeczki z jakimś człowiekiem lub nawet z kilkoma ludźmi, dosłownie o rację. Kochani, dosłownie o rację, nie? Mogą naprawdę tutaj lecieć takie dyskusje, takie polemiki, że wióry polecą wokoło Was. Naprawdę zrobi się tutaj nawet niebezpiecznie, nie? Jeśli ktoś tutaj zbliży się dosłownie do Waszej bliskości takiej, tak? Ale kochani, tutaj karty wskazują, dosłownie, ja to muszę Wam powiedzieć, drogie byczki, żebyście mieli to na uwadze, że w tej całej dyskusji, w tych całych sprzeczkach z tymi ludźmi, racji nie ma żadna ze stron.
Wszystko tutaj takie mam wrażenie, jakby toczyło się tylko o taką racniejszą rację, o udowodnienie swojej siły, czy tam, wiecie, <laughs> decybeli krzyku, jakie ktoś potrafi z siebie wydobyć, tak? I wiecie, tutaj są sprzeczki w związkach, są różnice charakterów w właśnie związkach, w relacjach, w znajomościach, jakieś sprzeczne poglądy zawodowe, biznesowe i tak dalej. Być może jakaś walka o jakiegoś klienta, którego wziąć, który jest bardziejszy, który jest, wiecie, mniej bardziejszy, nie? Taki troszkę test osobowości dla Was, byczki, moje piękne. Wiele takich niepewnych, wiele, wiecie, znaków zapytania, ale też bardzo dużo wykrzykników, więc tutaj uważajcie z tą interpunkcją w tym tygodniu, bo się tutaj będzie dużo działo i możecie poczuć się momentami naprawdę mocno zirytowani. Tym bardziej, że to wszystko tutaj z tą siódemką monet tak naprawdę do niczego, monet, kielichów, przepraszam najmocniej, do niczego nie prowadzi, po prostu. Tutaj nie ma żadnego rozwiązania, tutaj nie ma podjętej decyzji, nie ma dogadania się, nie ma znalezienia wspólnego mianownika, ani żadnych kompromisów. Więc na to tutaj troszeczkę uważajcie, nie? Możecie się poczuć tacy mocno, mocno nabuzowani takimi emocjami, które po prostu będą kipieć, nie? I to będą emocje zarówno te dobre, jak i te złe. Także byczki, miejcie się w tym tygodniu na baczności, tym bardziej, że to wszystko może być, tak jak mówiłam, mocno przesadzone. Nie dajcie się zwariować i nie dajcie się ponieść tym emocjom, które czasami są złymi podpowiadaczami. Także troszkę, troszkę tutaj się będzie działo. Także takie napięte relacje międzyludzkie i napięte takie rozterki wewnętrzne mocno w tym tygodniu mogą się zaznaczyć u byczka. <laughs> Dobrze, byczki, ale myślę, że jakoś to ogarniecie. Zobaczmy jeszcze złotą radę, kluczyk. Miej odwagę się zmienić. No byczku, byczku, a może tu jest właśnie taka historia dla niektórych z Was, że byczek po prostu przechodził albo przejdzie jakąś nie tyle przemianę duchową, co wiecie, byczek ten, który był zawsze cichy, spokojny, nagle potrzebuje rozrywki w swoim życiu i cały świat na byczka, no byczku, no spokojny byczku, bądź spokojny, tak? Lub w odwrotną stronę ten byczek, który zawsze był bardzo rozrywkowym człowiekiem, potrzebuje wyciszenia, a cały świat krzyczy, chodź byczku, idziemy na imprezę, nie? No ale jeżeli potrzeba zmian w swoim życiu, potrzeba jakiegoś wyciszenia bądź więcej hałasu, no to jak najbardziej. Pamiętajcie, nie przesadzajcie z emocjami, nie wyolbrzymiajcie niektórych problemów. No, będzie troszkę napięć, będzie troszkę takich decyzji do podjęcia, które będzie w tym tygodniu po prostu najzwyczajniej w świecie trudno podjąć. Taki macie klimat, wytrzymacie emocje na wodzy. No i co? Jak krzyczą, że byczek się zmienia, to niech krzyczą. Byczek zawsze, pamiętajcie, ja zawsze mówię, żyjemy dla samych siebie, a nie dla całego świata. <laughs> To my mamy być zadowoleni, jak to życie tu na ziemi nasze ludzkie przeżyjemy. Także byczki, trzymam oczywiście za Was kciuki. Pięknego, wspaniałego tygodnia. Mam nadzieję, że w przyszłym tygodniu wrócimy do tradycyjnej formy horoskopu u mnie. No i co? Pozytywnej energii. Pozdrawiam cieplutko na cały tydzień.
Panienka, panienka, szybciutki, błyskawiczny, skondensowany horoskop na tydzień od 4 do 11 czerwca. No i panieneczka. Panieneczka bierze się do roboty, ostro do roboty, no dąży do perfekcji. Co oczywiście nikogo nie dziwi, prawda? Panieneczka, perfekcjonistka pełną gębą. Panieneczki mi się tutaj pokazują, zobaczcie, robicie pieniądze w tym tygodniu. Robicie pieniądze albo w celu <laughs> uzyskania pieniędzy. Panieneczki, mi się tutaj pokazuje, że wy w tym tygodniu albo będziecie ekspertem w jakiejś dziedzinie i każdy będzie prosił Was o pomoc, o doradztwo, nie wiem, o jakieś wsparcie, prawda? I nie dość, albo jakieś wykonanie jakichś projektów, zadań i jeszcze solidnie za to zapłaci, <laughs> co ciekawe, albo jeżeli panna nie jest ekspertem lub nie będzie, to panna zrobi wszystko, żeby nim być w tym tygodniu. I to mi się, wiecie, tak pokazuje, że panienki wyznaczają sobie w tym tygodniu jakiś konkretny cel lub ktoś tutaj daje panience jakieś konkretne zadanie do wykonania i choćby się waliło i paliło, panienka zrobi wszystko, aby do tego celu dotrzeć, żeby go zrealizować, żeby dokończyć ten projekt, żeby się z kimś dogadać, żeby zdobyć tego klienta, żeby się dalej rozwijać, żeby się doskonalić, dokształcać, polepszać swoje jestestwo, zarówno osobiste, jak i zawodowe. Także panienka bierze się ostro do roboty, tak? Ostro do roboty. I wiecie, i to wszystko może być podyktowane chociażby tym, żeby podnieść właśnie podniesienie takiego swojego budżetu domowego, prawda? Jak najbardziej, ale też dla niektórych panienek może to być taka też próba udowodnienia, czy to pracodawcy, czy swojemu partnerowi, partnerce, czy w ogóle swojej rodzinie, znajomym, że panna jest w stanie naprawdę wytrwać w naprawdę długich projektach, w długich takich planach, nawet tych, które będą wymagały nie lada wysiłku i nie lada poświęcenia czasu, i zrobią to doskonale. I panienki, ja Wam powiem tak, Wy to zrobicie doskonale, Wy zostaniecie za to naprawdę solidnie albo wynagrodzeni, albo docenieni, tak? Ktoś to naprawdę zauważy. Być może trzeba będzie poczekać na takie efekty właśnie tych pochwał, czy tych wypłat za te Wasze wysiłki do następnego tygodnia, tak? Ale pamiętajcie, wytrwałość, cierpliwość, dopilnujcie tego wszystkiego, co robicie i na pewno doczekacie się tutaj solidnych, prawda, profitów za to. Także super, super. Wiecie, gdzieś jest jeszcze jakaś panienka w tym tygodniu, której tutaj się zwiastuje jakiś przypływ gotówki, tak? Jakiś przypływ gotówki z jakichkolwiek źródeł, to sobie oczywiście zweryfikujecie w tym tygodniu i panienka ma rozkminę, nie? Jak to gotówkę spożytkować? Ale nie wydać, nie, absolutnie nie wydać, tylko gdzie ją zainwestować, jaki tutaj kapitał, prawda, żeby on później mógł urosnąć, urość, jak to się mówi, <laughs> żeby tak właśnie rosnący kapitał. O, no, wybrnęłam czy nie? <laughs> Także tutaj takie informacje Robi panienka pieniążki, robi panienka swoją perfekcję pieniążki. Znowu używam tego słowa. No dobra, nieważne. Także panienka w tym tygodniu bierze się ostro do pracy, mocna rozkmina, jak tutaj polepszyć swój budżet, jak tutaj spożytkować, zainwestować jakąś sumę pieniędzy, jak polepszyć swoje umiejętności, swoje kompetencje lub jak rozwijać swoje hobby. I bierzecie się, panienki, w tym tygodniu do roboty ostro, nie oglądacie się na nikogo, pomimo wszystko, wszystkim wbrew. I jeżeli takie podejście oczywiście utrzyma się przez cały tydzień, naprawdę tutaj efekty, nagrody będą naprawdę zaskakujące. I tego Wam, panieneczki, oczywiście życzę. Panienka perfekcjonistka, level hard w tym tygodniu. <laughs> Dobrze, jeszcze zobaczmy tego aniołka. Zobaczmy, jaką ma radę, złoty kluczyk. Bądź dobry dla samego siebie. O właśnie, panieneczko, tylko tak, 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 wszystko fajnie, praca pracą, zarobki zarobkami, polepszanie swoich umiejętności, polepszanie swoich umiejętności, tylko troszeczkę trzeba pamiętać, mam wrażenie, tutaj aniołek tak chce powiedzieć, przytul czasami samego siebie, tak, więc nie zaliczajcie tych nocek. Czasami znajdźcie czas na odpoczynek, przede wszystkim na jakiś relaks, na przewietrzenie głowy, bo wiecie, jak my sobie nakładamy do tej głowy dużo, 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 czasami nawet niepotrzebnych rzeczy przez przypadek, prawda, to warto czasami się po prostu przewietrzyć, żeby wywiało to, co niepotrzebne i co zbędne. Więc panieneczki, dbajcie w tym wszystkim również o siebie, pamiętajcie o nawadnianiu się, pamiętajcie o witaminkach, pamiętajcie o jedzeniu. Będzie dobrze, tylko pamiętajcie, czasami trzeba przytulić siebie, nie tylko tą pracę, którą naprawdę panienka chce teraz wykonać najsolidniej, jak potrafi. Także pamiętajcie, panieneczki, żeby w tym wszystkim, w tym całym burdlu pracowniczym, że to tak nazwę, zadbać również o siebie. <laughs> Nie zapominajcie, nie uczeszcie te włosy tam, pomalujcie się, kobitki, wy panowie utnijcie sobie jakąś tam drzemkę. Naprawdę zasłużyliście na to, tym bardziej, że ten tydzień naprawdę będzie takim tygodniem, który będzie od Was wymagał nie lada wysiłku. <laughs> Także życzę Wam, panienki, pięknego, wspaniałego tygodnia. Mam nadzieję, że oczywiście za tydzień wrócimy do takiej tradycyjnej formy moich takich wideojkowych horoskopów tygodniowych. No i co? Pięknego, wspaniałego tygodnia, pozytywnej energii. Cieplutko pozdrawiam. Koziorożec, koziorożec. Taki szybciutki, skondensowany przekaz na tydzień od 4 do 11 czerwca. Koziorożce. Tutaj mam ewidentnie taki bardziej związkowo-partnersko-domowo-rodzinny przekaz, tak? Raczej skupiony tutaj wokół tych tematów i raczej właśnie dla tych. I kochani, ja tutaj mam albo kobietę, z nasileniem na kobietę, ale mężczyzna również. Tu jest wasza energia ziemi, więc tutaj ewidentnie koziorożec, czy to pani, czy to pan, daje z siebie wszystko. Daje z siebie wszystko w tym tygodniu, zwłaszcza jeżeli chodzi o relacje partnerskie, małżeńskie i wszelkie tutaj relacje związane z rodziną. Także w ten sposób. Koziołek.
Wy się w tym tygodniu wykażecie, wiecie co, wejdziecie w taką energię, że będziecie chcieli się wykazać takim, wy to będziecie robić, o takim oddaniem, tak? Oddaniem, zwłaszcza właśnie rodzinie, partnerowi, dzieciom. Wy zadbacie o dobro swoich najbliższych, dopieścicie dosłownie partnera, partnerkę, zajmiecie się dziećmi w sposób naprawdę taki, że po prostu dzieci oszaleją z radości. Nie wiem, wysprzątacie mieszkanie na błysk, ugotujecie obiad, którego nigdy nie gotowaliście, bo kiedyś ktoś tam sobie zamarzył, któryś z waszej rodziny, jakąś, nie wiem, kaczkę po syczuańsku czy coś takiego, nie wiem. Wy to po prostu zrobicie. W międzyczasie zdążycie zrobić zakupy, zdążycie ogarnąć ogródek, nie wiem, pozmywać okna i jeszcze, wiecie, no, pójść do pracy, tak? I jeszcze do tego wszystkiego praca zawodowa. To jest taki, naprawdę jesteście takimi ogarami życia w tym tygodniu, że to głowa mała. Mhm. Tu mam taką informację i co? I dobre intencje, tak? Bardzo dobre intencje koziorożca w tym tygodniu. Inwestycja całym lub całym sobą, całego swojego jestestwa dosłownie w rodzinę, w małżeństwo, w partnerstwo, żeby zainwestować w imię właśnie tej rodziny, tego ciepła domowego, tego, żeby o wszystkich zadbać, tak? I to jest po prostu przepiękne, co ja tutaj widzę, tylko kurde cholera, patrzcie. Czy ktoś to doceni w tym tygodniu? No, tak jakby niekoniecznie. Tak jakby ktoś na siłę próbował wmawiać sobie, że w sumie to powinno tak być, nie? Albo już jest ktoś tak tutaj przyzwyczajony właśnie, że koziorożec robi wszystko, ogarnia wszystko, co tylko możliwe i po prostu komuś się to należy. Mhm. Ktoś tego na siłę nie chce widzieć, a być może nawet jeszcze się obraża, bo tam coś może musiało śmieci wyrzucić. Więc koziorożce, to jest taki dla Was przekaz na ten tydzień. Pamiętajcie czasami o sobie, pamiętajcie czasami o sobie, doceniajcie też sami siebie i czasem te takie naprawdę dobre intencje są wypaczane przez innych ludzi, nie? No ludzie niestety są takim stworzeniem bardzo zawodnym i możecie poczuć takie, dosłownie koziorożce, takie poczucie niesprawiedliwości, poczucie, że ktoś zawiódł właśnie tym, że koziorożec dał z siebie wszystko, zrobił co tylko mógł w imię tej rodziny, w imię tego małżeństwa, w imię tego partnerstwa, tak? A tutaj po prostu klapa. Nie ma reakcji, brak reakcji, jeszcze być może nawet jakieś tutaj symptomy niezadowolenia. Także skorpionki, przepraszam, koziorożce. Ja rozumiem te intencje, ale czasami warto się zastanowić, czy naprawdę warto dosłownie wypruwać sobie <clears throat> wszystkie podroby tylko dlatego, żeby komuś dogodzić. A kto dogodzi skorpion? <laughs> Dlaczego ja mówię skorpion? Być może macie jakiegoś skorpiona, co? No tutaj z tą energią wody, być może macie jakiegoś skorpiona, który was nie docenia, skoro on mi tutaj usilnie tak się na język wciska. Także z koziorożce czasami warto pomyśleć, czy warto pomyśleć, czy warto <laughs> się aż tak poświęcać, prawda? Mhm.
No ciężko, ciężko, także tu może czasami warto odpuścić. <laughs> Kochani, i tu też jest taka informacja, że jakaś kobieta tutaj wychodzi z inicjatywy. To już raczej taka szybciutka dla singli, bo to jednak taki przekaz dla Was bardziej taki związkowy, związany z miłością, prawda? Dla singli jakaś kobieta przejmuje inicjatywę. I raczej właśnie koziorożec przejmuje inicjatywę, żeby do kogoś się zbliżyć, kogoś zaprosić na randkę, ale możecie się spotkać albo z odmową, albo po prostu ktoś się wystraszy. Wystraszy, że to o, patrzcie, jaka kobieta niezależna i odważna się znalazła. Także tutaj takie dla Was przekazy. Także koziorożce moje piękne, zadbajcie o siebie troszkę, tak? Także zastanówcie się bardzo dokładnie, czy takie właśnie poświęcanie się do ostatka jest czasami warte zachodu i Waszych wysiłków. Bo tutaj takie, także warto. <laughs> Dobrze, jeszcze tylko aniołek. Zobaczmy, co aniołek radzi. Aniołki, jesteś powiązany ze wszystkim. Koziorożcu, ty jesteś powiązany właśnie ze wszystkim, z całym światem. Zobaczcie, on trzyma świat. Czy to nie, to na pewno nie jest przypadek. Świat, wasza, prawda, energia w tarocie. To jest dopiero ciekawe. Także czasami zadbajcie o swój świat, tak? Ten, o którym wy jesteście powiązani. Może czasami zamiast tutaj dogadać całemu światu, całej swojej rodzinie, może czasami warto wziąć swój świat dosłownie tutaj, jak ten aniołek, w swoje ręce i zaopiekować się swoim światem i przede wszystkim poświęcić całe swoje jestestwo dla siebie, dla swoich pasji, dla swoich zainteresowań. A co z tego, że te śmieci nie wyniesione? Wyniosą się. W końcu może ktoś wyniesie, jak nie to tak długo będą leżeć, że same wyjdą. <laughs> Także koziorożce, zadbajcie w tym tygodniu przede wszystkim o swój świat, o swoje takie miejsce na ziemi, a reszta niech się patrzy. Niech się patrzy, a nie będzie ciągle wykorzystywać wasze wysiłki i jeszcze ich nie doceniać. <laughs> Także moi piękni, trzymam naprawdę kciuki. Dacie radę. Wiem, że będzie ciężko, wiem. <laughs> Wiem, ale może czasami warto niektóre obowiązki po prostu odpuścić w imię własnego dobra. <laughs> Także życzę Wam, kochani, pięknego, wspaniałego, cudownego tygodnia, mnóstwo energii, tej pozytywnej zwłaszcza. No i mam nadzieję, że w przyszłym tygodniu wrócimy do takiej mojej tradycyjnej formy horoskopów tygodniowych, a Wam oczywiście życzę pięknego tygodnia jeszcze raz. Pozdrawiam cieplutko.